Nowe wiatraki i magazyny energii pochłoną blisko sto milionów złotych. W tej kwocie jest nisko oprocentowana pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. jedenastego maja odbyło się uroczyste podpisanie listu intencyjnego z udziałem wiceministra klimatu.
To jest ten kierunek, na którym bardzo polskiemu rządowi zależy, tworzenie autonomicznych rejonów energetycznych. Dzisiaj to, gdzie się znajdujemy, przedsiębiorstwo państwa Jeżewskich, firma Promet Plast, ale szerzej energetyczny klaster oławski, staje się samowystarczalny energetycznie, a przez to podnosimy bezpieczeństwo energetyczne właśnie takich miejsc i na końcu wpływa to również na bezpieczeństwo energetyczne kraju. Także to jest kierunek niesłychanie istotny również ze względu na rozwój odnawialnych źródeł energii, które są bezemisyjne, które są przyjazne dla środowiska i dla y, mieszkańców Polski.
Budowa czterech elektrowni wiatrowych o łącznej mocy dziesięciu megawatów to pierwszy etap inwestycji w podwrocławskim Gaju Oławskim. W planach jest także budowa magazynów energii.
Kładziemy nacisk główny nie na sposób wytwarzania energii, bo on jest generalnie już nam znany, natomiast kładziemy nacisk głównie na magazynowanie energii, bo to jest bezpieczeństwo energetyczne.
Zapobieganiu skutkom suszy. Jak wiemy, te zmiany klimatyczne są trwałe rok do roku, więc takie zimy są bezśnieżne, jest coraz mniej opadów. Te rozwiązania, które
Ja się bardzo cieszę, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska może finansować tego typu inwestycje, a chciałbym tylko wskazać, że to jest inwestycja zwrotna, to znaczy ona odpowiada pewnej idei funkcjonowania Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a więc idei tego, że z, każda złotówka, którą inwestujemy, ona później do nas wraca i jesteśmy w stanie wspierać kolejne inwestycje.
Pierwszy fundament wykonany na świecie technologią, że nie wkopujemy się w ziemię. Jeżeli zobaczycie pozostałe, tam jest lokalizacja E W dwa, te talerze, te fundamenty są postawione po to, żeby po trzydziestu latach, jeżeli będziemy chcieli, żeby te turbiny dalej funkcjonowały, a turbiny są postawione jako hybrydowe, czyli betonowe, nie rdzewieje, czyli możemy dalej kontynuować energetykę wiatrową, stawiając coś bardziej innowacyjnego.
Oławska spółka planuje gromadzić produkowaną czystą energię w czterech litowo-jonowych magazynach energii o łącznej pojemności dwunastu megawattogodzin.